Witam Państwa bardzo serdecznie. Moje nazwisko Maria Koroniak. Jestem nauczycielem konsultantem Centrum Doskonalenia Nauczycieli w Lesznie, a jednocześnie dyrektorem dużego zespołu szkół, w skład którego wchodzi liceum, a głównie technikum i branżowa szkoła pierwszego stopnia. Jestem też wieloletnim nauczycielem przedmiotów zawodowych, stąd tematyka mojego dzisiejszego wystąpienia, uczeń z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego w kształceniu branżowym, jest bardzo bliska mojej codziennej pracy. Szanowni Państwo, każdy uczeń, który rozpoczyna naukę w szkole średniej, wcześniej musiał podjąć decyzję co do wyboru swojej ścieżki edukacyjnej. Ten wybór jest trudny dla każdego ucznia, a szczególnie trudny w przypadku uczniów z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego. Ogromną rolę odgrywa tutaj doradztwo edukacyjno-zawodowe. W przypadku uczniów z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego rodzice bardzo często skupiają się na niepełnosprawności ucznia, na jego potrzebach, na byciu tu i teraz, stąd nie myślą o predyspozycjach zawodowych ucznia, czy też o jego dużych możliwościach. Natomiast wymagają zdecydowanie wsparcia profesjonalnych specjalistów. Zawsze jednak decyzja o wyborze kierunku kształcenia powinna być decyzją ucznia. Decyzją ucznia, ale skonsultowaną z rodzicami, skonsultowaną z doradcą zawodowym, z diagnostą poradni pedagogiczno-psychologicznej, a też na drukach orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego zawarte są wskazówki co do dalszej ścieżki edukacyjnej ucznia. Kluczowym przy wyborze zawodu jest wybranie takiego zawodu, aby uczeń mógł w pełni wykorzystać swoje możliwości, rozwinąć swoje zdolności, wyrównać deficyty, ale ogromną rolę odgrywa również wybór takiej szkoły, w której uczeń będzie mógł nawiązywać dobre relacje z otoczeniem, akceptować siebie, mieć też poczucie własnej wartości. Dobrze jest znaleźć taki zawód dla ucznia, w którym będzie mógł on rozwijać swoje często ponadprzeciętne zdolności. Jednak jedną z najważniejszych kwestii jest określenie ograniczeń zdrowotnych ucznia przy wyborze szkoły czy wyborze zawodu. Jeżeli już padnie wybór na szkołę branżową czy technikum, Najważniejszą rzeczą jest uzyskanie zaświadczenia od lekarza medycyny pracy o możliwości kształcenia w wybranym zawodzie. W przypadku uczniów branżowej szkoły pierwszego stopnia są to w rejonie Wielkopolski najczęściej tak zwani młodociani pracownicy, czyli uczniowie, którzy podpisują wcześniej umowę z pracodawcą o przygotowanie zawodowe. W świetle prawa obecnie młodocianym pracownikiem jest uczeń, który ukończył szkołę podstawową i 15 rok życia. Może być jednak zatrudniany na stałych zasadach, na tych samych zasadach uczeń, który ukończył szkołę podstawową i nie ukończył 15 lat, ale ukończy je w roku kalendarzowym, w którym rozpoczyna naukę i to również będzie odbywało się na niezmiennych zasadach. Natomiast dzisiaj wiemy, że są uczniowie, absolwenci szkół podstawowych, którzy nie ukończyli 15 roku życia i nie ukończą go do końca roku kalendarzowego. Oni również nie mają zamkniętej drogi, mogą być młodocianymi pracownikami, ale warunkiem jest tutaj uzyskanie pozytywnej opinii poradni pedagogiczno-psychologicznej, no i oczywiście zgody opiekuna prawnego. Jeśli już wybierzemy zawód, wybierzemy kierunek kształcenia, ważne będzie, aby uwzględnić, zdecydowanie uwzględnić te ograniczenia, które dany uczeń z niepełnosprawnością ma. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ktoś wybiera zły zawód, pomyli się, to jest to zawsze problem, natomiast w przypadku uczniów z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego konsekwencje są dużo poważniejsze, dlatego że narażamy ucznia na zbędny wysiłek związany z uzyskaniem kwalifikacji zawodowej, który następnie nie owocuje możliwością podjęcia pracy w danym zawodzie, a to może prowadzić do rezygnacji, a nawet do spadku aktywności zawodowej. Stąd też warto pamiętać i skupić się na tym, żeby wybór zawodu był naprawdę właściwy. Wtedy uczeń będzie mógł rozwijać się, rozwijać swoje możliwości i osiągnąć w ten sposób samowystarczalność, dochodzić do pełnego wchodzenia w role społeczne i rodzinne, czyli będzie w pełni usatysfakcjonowany. Proszę Państwa, w mojej wieloletniej karierze nauczyciela zawodowca spotkałam wielu uczniów z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego. Chociaż w przypadku branżowej szkoły pierwszego stopnia są to najczęściej uczniowie z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim. W technikum tacy uczniowie się nie odnajdują, dlatego że nie dają sobie rady z ogromem materiału, z ilością godzin, jakie w technikum są. Stąd też w technikum możemy spotkać uczniów z zespołem Aspergera, bardzo rzadko słabowidzących. Natomiast w branżowej szkole również zdarzają się uczniowie z zespołem Aspergera, czy też z niepełnosprawnością ruchową, w tym afazją.
W każdym przypadku praca z takim uczniem na pewno wymaga dużego zaangażowania ze strony nauczyciela. Na przedmiotach zawodowych, teoretycznych, tak naprawdę uczniowie z orzeczeniem pracują tak samo jak na pozostałych przedmiotach ogólnych. W niektórych tylko przypadkach jest to związane ze specyfiką nauki zawodu. I tak na przykład uczeń z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim, jeśli znajdzie się w szkole branżowej pierwszego stopnia, oczywiście każdy nauczyciel powinien najpierw szczegółowo przeanalizować orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego. Każdy uczeń jest inny, stąd wnikliwa analiza takiego orzeczenia pomoże nam pracować z takim uczniem. Co my możemy zrobić? Możemy dostosować program nauczania do jego indywidualnych możliwości, ale nie można zapominać, że uczeń branżowej szkoły pierwszego stopnia z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego zdaje dokładnie taki sam egzamin, jak jego pełnosprawny rówieśnik. Stąd też praca powinna być skupiona, praca nauczyciela powinna być skupiona na tym, aby te treści realizować z uczniem, które będą mu niezbędne do pozytywnego wyniku egzaminu zawodowego, do osiągnięcia pozytywnego wyniku. Dlaczego? No dlatego, że każdy uczeń, który kończy szkołę branżową, chce zdać egzamin zawodowy i ten swój zawód wymarzony osiągnąć. W jaki sposób możemy pracować jeszcze z tym uczniem, żeby mu pomóc? Na pewno konieczny jest bliski kontakt z uczniem, konieczny jest prosty język komunikacji, czyli formułujemy proste zdania, proste polecenia, nie używamy przednośni. Na przedmiotach zawodowych borykamy się często z brakiem podręczników. Pomagamy sobie w ten sposób, że pewne materiały są kserowane dla uczniów. Ale jeżeli kserujemy materiały uczniowi niepełnosprawnemu intelektualnie, wtedy musimy zaznaczyć mu to, co on powinien zapamiętać. Uczeń nie będzie w stanie sam wybrać z treści to, co jest najistotniejsze. Także jeżeli jemu zaznaczymy, jemu łatwiej będzie tych treści się nauczyć. Jeżeli dyktujemy notatki, one powinny być formułowane prostym językiem, łatwym do zapamiętania. W przypadku uczniów z niepełnosprawnością intelektualną bardzo pomaga, jeżeli odwołujemy się do tego, czego uczeń się uczy na praktykach, czyli do jego doświadczeń z zajęć praktycznych. A jak dodatkowo jeszcze poprzemy to rysunkami, o wiele łatwiej mu będzie procesy technologiczne zrozumieć. Ważne jest też systematyczne sprawdzanie wiedzy krótkimi, małymi partiami materiału. Dłuższe partie są trudne dla tego ucznia do opanowania. W miarę możliwości staramy się nagradzać, często nagradzać tych uczniów za ich pracę, czy też oceną, czy też po prostu słownie, za włożony wysiłek. To bardzo motywuje tych uczniów do pracy. Na pewno nie motywuje, a wręcz bym powiedziała demotywuje postawianie jakiejś oceny niedostatecznej. Lepiej pokazać uczniowi, co jeszcze mu brakuje, co jeszcze musi zrobić, natomiast ocena niedostateczna nie będzie tutaj motywującą.
Proszę Państwa, w szkole najczęściej mamy tutaj, jeżeli chodzi o niepełnosprawność intelektualną, uczniów w zawodzie fryzjer, tapicer, monter sieci instalacji sanitarnych, cukiernik, kucharz, mechanik pojazdów samochodowych. W tych zawodach naprawdę uczniowie z niepełnosprawnością intelektualną odnajdują się i udaje im się te egzaminy zawodowe zdać. Tak jak już wcześniej mówiłam, jeżeli chodzi o szkołę branżową pierwszego stopnia, to właśnie przeważają uczniowie z niepełnosprawnością intelektualną. Natomiast uczniowie z zespołem Aspergera pojawiają się nie tylko w szkole branżowej, ale również w technikum. Tu także należy bardzo uważnie przeczytać orzeczenie z poradni, wnikliwie przeanalizować mocne strony ucznia, ale też skupić się nad jego trudnościami. Dlatego, że mając uczniów z zespołem Aspergera, wiem doskonale, jak bardzo różne to mogą być niepełnosprawności. Stąd przeczytanie i przeanalizowanie orzeczenia jest bardzo ważne. W pracy z uczniem z zespołem Aspergera powinniśmy starać się jak najwięcej pracować w kontakcie 1 na 1, zwracać się bezpośrednio do ucznia, starać się nie rozpraszać go niepotrzebnymi rzeczami. Jeżeli mamy procesy technologiczne, warto te procesy technologiczne podzielić na etapy i również tutaj łączyć wiedzę teoretyczną z doświadczeniami z lekcji czy z zajęć praktycznych. Jeżeli mamy jakiś proces technologiczny i on już jest omówiony, to trzeba dobrze sprawdzić, czy uczeń ten proces technologiczny tak naprawdę zrozumiał. Bo że on go zapamiętał, to na pewno będzie mu to łatwo zrobić. Natomiast istotne jest to, czy on zrozumiał. Więc trzeba sprawdzić, czy rzeczywiście ten proces technologiczny uczeń zrozumiał. Uczniowie z zespołem Aspergera lepiej pracują, jeżeli nie zmieniamy im warunków pracy, czyli staramy się, żeby w danej sali siedział ciągle w tym samym miejscu, w tym samym pomieszczeniu. Jeżeli w ramach zajęć teoretycznych, zawodowych są do wykonania jakieś rysunki, to też należy dokładnie uczniowi powiedzieć, co on ma zrobić. Nie używamy metafor, przenośni, nie zawsze rozumieją przenośnie czy metafory. Ważne też jest, żeby nie musieli pracować pod presją czasu. Nikt z nas nie lubi pracować pod presją czasu, a szczególnie uczniowie z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego. Jeżeli damy im czas, damy im spokojnie pracować, na pewno efekty będą dużo lepsze. W przypadku uczniów z zespołem Aspergera bardzo dobrze pracuje się metodą projektu. Na przedmiotach zawodowych często można pracować metodą projektu i wtedy Uczeń bardzo dobrze taki projekt wykona, jeżeli będzie cała zasada związana z pracą metodą projektu ściśle opisana, czyli on będzie wiedział po kolei, jakie prace ma wykonać. On sam sobie narzuci tempo i naprawdę potrafi bardzo dobrze metodą projektu pracować. Warto też podpierać się rysunkami, filmikami, po to, żeby wytłumaczyć procesy technologiczne. Kolejną niepełnosprawnością, z którą możemy spotkać się w szkole branżowej czy w technikum, to uczniowie słabowidzący. Zdarza się to, powiem szczerze, bardzo rzadko. Ostatnio, pamiętam, mieliśmy ucznia słabowidzącego w zawodzie sprzedawca. Tu bardzo ważne jest to, żeby określić, jakiej wielkości litery tak naprawdę uczeń widzi. Oczywiście musi mieć miejsce dobrze oświetlone, jeżeli jest niezbyt dobrze oświetlone, warto jakąś dodatkową lampkę mu postawić. Jeżeli korzystamy z jakichś materiałów, rysunków, wszystko powinno być skserowane w większym powiększeniu, aby uczeń bez problemu mógł to wszystko odczytać. Miejsce ucznia powinno być blisko nauczyciela, blisko tablicy. Również więcej czasu powinniśmy uczniowi dać na rozwiązanie zadań. Warto też sprawdzać wiedzę ucznia, opierając się głównie na odpowiedziach ustnych, a nie na pracach pisemnych. Dobrze jest też mówić o tym, co robimy, bo wtedy uczniowi łatwiej jest zrozumieć zagadnienie, bo nie musi patrzeć, tylko słucha. Uczniowie z tą niepełnosprawnością nie zdarzają się często, dlatego że w większości zawodów konieczny jest jednak dobry wzrok. W tych wszystkich zawodach precyzyjnych, mechanicznych niestety uczniowie słabowidzący nie będą mogli tego zawodu wykonywać. Proszę Państwa, jeśli chodzi o uczniów niepełnosprawnych w szkole branżowej czy w technikum, to nie jest to tylko praca na przedmiotach teoretycznych zawodowych. Bardzo wielu z nich będzie musiało spotkać się tak naprawdę z rzeczywistym miejscem pracy. Tak jak już mówiłam, w branżowej szkole pierwszego stopnia uczniowie pracują w zakładach pracy, podpisują umowę i pracują w rzeczywistych warunkach pracy. Po rozmowach z pracodawcami, kiedy pytamy, jak oni funkcjonują w miejscu pracy, okazuje się, że większość tych uczniów z niepełnosprawnościami, to obojętnie jaka byłaby to niepełnosprawność, wymaga większego nadzoru ze strony pracodawcy czy opiekuna praktycznej nauki zawodu. Uczniowie tacy potrzebują większego nadzoru, potrzebują, żeby powierzane im prace nie były wykonywane też pod presją czasu, o czym już wcześniej mówiłam. Muszą mieć dokładnie wytłumaczone, co mają zrobić. Język, którego używa pracodawca, musi być naprawdę komunikatywny. To musi być konkretne polecenie.
Dobrze jest, jeżeli prace, które wykonują ci uczniowie, są pracami powtarzalnymi. Wtedy łatwiej im dany proces technologiczny zapamiętać. Bardzo dobrze pracują też w małych grupach, stąd uczniów z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego spotykamy najczęściej w mniejszych zakładach pracy. No i co najważniejsze, to pracodawca musi mieć dobre i duże serce dla uczniów, którzy trafiają dla niego, dlatego że czego tak naprawdę potrzebują uczniowie z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego? Chyba tego, czego potrzebuje każdy z nas. Czyli potrzebują otwarcia, potrzebują kontaktu, komunikacji i zrozumienia. Podsumowując, krótko przedstawiłam Państwu problemy, z jakimi spotykałam się sama osobiście w pracy z uczniami z niepełnosprawnymi podczas kształcenia zawodowego. Szanowni Państwo, najważniejszą rzeczą jest, aby zawód, który wybierze uczeń, był zawodem, który będzie mógł wykonywać, żeby jego niepełnosprawności i ograniczenia pozwalały mu na wykonywanie tego zawodu i rozwijanie jego zainteresowań. I to jest główna rola nauczyciela przedmiotów zawodowych teoretycznych i praktycznych w szkole branżowej czy w technikum. Dziękuję Państwu za uwagę.